Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus opuścił okolice Tyru i przez Sydon przyszedł nad Jezioro Galilejskie, przemierzając posiadłości Dekapolu. Przyprowadzili mu głuchoniemego i prosili go, żeby położył na niego rękę. On wziął go na bok, z dala od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka. A spojrzawszy w niebo, westchnął i rzekł do niego: Effatha, to znaczy otwórz się. Zaraz otworzyły się jego uszy, więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. Jezus przykazał im, żeby nikomu nie mówili, lecz im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali. I przepełnieni zdumieniem mówili: dobrze wszystko uczynił, nawet głuchym słuch przywraca i niemym mowę. Oto słowo Pańskie. Słyszymy, że Jezus przemierza okolice Tyru i Sydonu. Pewnie nam nic to nie mówi. Jakieś punkty na mapie, które może już nie istnieją zasadniczo, bo 2000 lat temu istniały. Co to takiego było? Czy też posiadłości Dekapolu? To była federacja 10 miast greckich. To znaczy, że mieszkali tam poganie, krótko mówiąc, czyli ci, którzy nie należeli do narodu wybranego, czyli ci, którzy nie byli Żydami, którzy wyznawali pewnie politeizm, może właśnie to tych bogów, których znajdujemy w mitologii greckiej. A jednak Jezus tam chce pójść. On przepływa przez Jezioro Galilejskie. I pierwszą rzeczą, jaka się dzieje, której dzisiaj nie mamy w tej Ewangelii, to jest spotkanie z Syrofenicjanką. Kobietą, która prosi Jezusa, aby uzdrowił jej chorą córkę. I gdy czytamy tę Ewangelię, to jesteśmy zdziwieni, że Jezus zasadniczo nie jest skłonny. Nie odzywa się do tej Syrofenicjanki ani słowem. A potem mówi takie dość ostre słowo: Nie godzi się zabierać dzieciom, a rzucać szczeniętom. Ja przyszedłem tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. Więc bardzo mocne to słowo. Można powiedzieć, niepodobne do Jezusa. Ale myślę, że ja do tego nawiązuję tylko ze względu na to, żeby zobaczyć, że Jezus jest w tym kraju pogańskim, w tych rejonach pogańskich, do których kiedyś pośle swoich uczniów. On chce pokazać najpierw, że ma ta Syrofenicjanka większą wiarę, nawet w takiej konfrontacji z milczeniem Jezusa niż wielu Żydów. A dzisiaj mamy spotkanie z głuchoniemym, którego przyprowadzają do Jezusa. To jest pierwsza intuicja, którą jakoś znajdujemy. Kogoś przyprowadzamy. Notabene ta Ewangelia jest używana w przygotowaniu do chrztu, tak zwaną Ewangelią chrzcielną. Choć tak naprawdę nie mamy tutaj ani słowa o chrzcie przecież. Nie ma nawet mowy o wodzie. Nie ma mowy o zanurzeniu. A jednak tej Ewangelii używa się wobec katechumenów w takim obrzędzie, który właśnie nazywa się Effatha. Na kilka dni przed przyjęciem przez nich Chrztu Świętego. Na kilka dni przed Wigilią Wielkanocną, kiedy zwykło się tego chrztu udzielać. I właśnie rozważmy tę Ewangelię w tym kontekście, kontekście chrztu. Zasadniczo do chrztu się kogoś przyprowadza. I to możemy powiedzieć najpierw o tych najmłodszych. Ich się przyprowadza, przynosi. Oni sami jeszcze nie są w stanie przyjść. Tak, polegamy na wierze tych, którzy przyprowadzają. Ale też zwróćmy uwagę na tych, którzy są dorośli, którzy dostają tę łaskę wiary, odkrywają Boga. I Kościół w swojej mądrości mówi, potrzebujesz kogoś, kto ci będzie towarzyszył. Potrzebujesz kogoś, kto cię do tego chrztu doprowadzi. Tak jak tego głuchoniemego doprowadzają. Można powiedzieć, on jest bierny. Nawet nie wiemy, czy on za bardzo chce tego. Ale wiedzą, że skoro jest taka okazja, skoro Jezus jest pośród ich granic, warto spróbować. I my mamy być tymi, którzy przyprowadzają, którzy są w pewnym sensie też orędownikami, wstawiennikami. Są tymi, którzy biorą kogoś, może nie na siłę <laughs> oczywiście, ale są tymi, którzy może właśnie przez swoje świadectwo wiary przyprowadzają do Jezusa. I co się tam dzieje? Widzimy taki znak, który jest Dość specyficzny. W zasadzie to tylko w tym miejscu Jezus czegoś takiego dokonuje. Dotyka ust i śliną dotyka języka. I mówi: otwórz się. Czego dotyka tych dwóch miejsc? Uszu, dlatego, że żeby człowiek mógł usłyszeć o Bogu, właśnie potrzebuje najpierw uszu, potrzebuje tego zmysłu. Czy potrzebuje, żeby jemu głoszono i żeby to przyjąć. I można powiedzieć, że ten człowiek głuchoniemy jest stwarzany na nowo. Jak czytamy Księgę Rodzaju, Bóg uczynił wszystko dobre, a więc uczynił wszystko w pełni. Można powiedzieć, przez grzech pierworodny my tę pełnię tracimy. Jezus, przychodząc na ten świat, chce nas znowu do tej pełni człowieczeństwa doprowadzić. A do tej pełni człowieczeństwa dochodzimy przez sakrament chrztu. Dlatego też, żeby do niego dojść i żeby w ogóle Boga poznać, potrzeba, żeby ktoś mi o nim powiedział. My się rodzimy, tak można powiedzieć, niewierzący, bo nie znający Boga. Albo bardziej może my się rodzimy nieznający Boga. Dopiero po pewnym czasie tę wiedzę, tę wiarę, czy bardziej może najpierw wiedzę o Panu Bogu pozyskujemy. Najpierw od tych, którzy są koło nas. Najpierw od tych, którzy tę wiedzę o Panu Bogu i tę wiarę posiedli i którzy chcą ją przekazać. Dlatego przecież wspominamy te momenty, kiedy zostaliśmy uczeni może znaku krzyża, może modlitwy Aniele Boży, może modlitwy Pańskiej, czy to byli nasi rodzice, czy nasi dziadkowie, ale ktoś nam to przekazał. To znaczy usłyszeliśmy. Usłyszeliśmy, że jest ktoś taki, kogo nazywamy Bogiem. Usłyszeliśmy o tym, że jest ktoś taki, kogo nazywamy Jezusem Chrystusem. Usłyszeliśmy, że jest On naszym Zbawicielem i Odkupicielem. Potem można powiedzieć, my idziemy na tę drogę trochę jak na pustynię, trochę jak tutaj w tym obrazie, kiedy Jezus bierze go na bok. Trochę to nawiązuje do Ozeasza, kiedy Ozeasz mówi, czy Pan Bóg przez Ozeasza mówi: chcę wyprowadzić moją oblubienicę na pustynię i mówić do jej wnętrza. Czy potrzebujemy też takiego bycia sam na sam z Bogiem? Takiego wchodzenia z Nim w coraz głębszą relację.
Znaczy, że to słowo, które jest nam głoszone, ono musi być też w pewnym sensie zakotwiczone. Bo znowu możemy odnieść się do przypowieści o ziarnie, które pada na różne miejsca. Nie może być tak, że słuchamy, ale tak naprawdę nie słyszymy. Tak naprawdę potrzebujemy tego Effatha dla nas, żebyśmy w końcu usłyszeli. To znaczy, żeby to słowo weszło głębiej w nas, do naszego serca, do naszego umysłu, żebyśmy mogli je rozważać. Zresztą jak Maryja, o której mówi święty Łukasz, że rozważała wszystko w swoim sercu. Właśnie po usłyszeniu, po uwierzeniu jest potrzebna druga umiejętność, którą przywraca Jezus temu głuchoniememu, mianowicie umiejętność mówienia. Znaczy powiedzenia o swoim doświadczeniu. Myślę, że mieliśmy w swoim życiu takie chwile, kiedy coś się wydarzyło. Z jednej strony coś pięknego, z drugiej strony może coś też złego, bo też tak, kiedy bierzemy za telefon i dzwonimy do kogoś, żeby się tym podzielić. Tym, co przeżywamy. I w tym kontekście chrztu to nie chodzi o to, że nasze mówienie ma prowadzić do kogoś do nawrócenia. Święty Piotr mówi, my nie możemy nie mówić o tym, co widzieliśmy i słyszeliśmy. Oczywiście może być tak, że ktoś usłyszawszy to, bardzo mocno go to słowo dotknie, ale chodzi o to, żeby się tym swoim doświadczeniem podzielić. Dlatego Jezus otwiera temu głuchoniememu usta, żeby on mógł powiedzieć. I zresztą w kolejnym akapicie słyszymy, że pomimo tego, że Jezus zabrania mówić, żeby jego misja nie została zniweczona w jakiś sposób, to jednak ci, którzy doświadczyli tego wydarzenia, oni idą i mówią. Dzielą się tym. I to jest właśnie nasze drugie zadanie, dzielenie się wiarą. Tak po prostu, bez moralizowania, bez wyrażania jakiegoś świętego oburzenia na tych, którzy wcale nie są w tym samym miejscu, co my w tym momencie. Ale właśnie po prostu żyję tą wiarą i cieszę się tym, że mam tę wiarę, że ją ciągle pogłębiam, że to słowo słyszę, to słowo we mnie działa i mogę po prostu tak bezpretensjonalnie się nim podzielić.
I dlatego ta Ewangelia jest tak piękna, bo pokazuje, że wszyscy jesteśmy do tego zaproszeni, że wszyscy w pewnym sensie jesteśmy głuchoniemi, czy byliśmy. A Jezus nas chce otworzyć i mówi: otwórz się i głoś, usłysz i głoś. Tak jak w tym obrzędzie, o którym wspomniałem, kiedyś taki obrzęd dane mi było odprawiać nad tymi, którzy mieli zaraz przyjąć chrzest. Otwórz się, to znaczy usłysz, niech twoje uszy będą otwarte na przyjmowanie tego słowa. Otwórz się, aby innym o tej twojej relacji powiedzieć. I to jest etap do chrztu, a więc w pewnym sensie też nasz etap. Może go nie przeżywaliśmy, bo byliśmy chrzczeni jako dzieci i takiego obrzędu tam nie ma. Ale ciągle słyszymy: otwieraj się na to słowo. Otwieraj się na to słowo. Niech ono będzie dla ciebie pomocne. Niech ono będzie też dla innych oparciem, bądź dla innych po prostu świadkiem. Tak po prostu, bez pretensji, że ktoś może tego nie przyjąć, że ktoś w tym momencie jeszcze jest zamknięty. Więc mamy trzy rzeczy. Usłyszeć, powiedzieć i przyprowadzić, tak jak tego przyprowadzili jego pewnie przyjaciele. I w tej kolejności ciągle na nowo rodzą się nowi chrześcijanie. Właśnie z tego, co się słyszy, bo wiara rodzi się ze słuchania. Wiara wcale nie rodzi się z tego, że Jezus dokonał tego cudu. Bo jak czytaliśmy jeszcze kilka tygodni temu, Jezus rozmnożył chleb. Poszło za nim wielu, ale czy uwierzyło? Potem wielu odeszło. Bo nie chodzi o znak, nie chodzi o cud. Chodzi o to przyjęcie słowa. Więc róbmy wszystko, żeby to słowo przyjąć. Szczególnie w Eucharystii, kiedy ono jest głoszone, ale też myślę w takiej naszej osobistej lekturze. Myślę, że amen.